Witam. Dziś pokażę, jak szybko nauczyć się tailwhipa na hulajnodze.
Tailwhip to podstawowa sztuczka na hulajnodze polegająca na obrocie podestem wokół własnej osi. Nauczenie się go otworzy Wam furtkę do wielu innych, bardziej skomplikowanych trików.
Żeby rozpocząć naukę tailwhipa, jako pierwsze musimy umieć bunny hopa, czyli po prostu podskok. Kolejną kluczową czynnością, żeby wylądować swojego pierwszego tailwhipa, jest umiejętność płynnego kręcenia podestem, czyli dekiem, tym tutaj.
Musimy wyczuć momentum obracania deku i rozpędzać go coraz bardziej poprzez płynny ruch nadgarstkami. Radziłbym przy tym uważać na kostki, szczególnie jeśli macie ostry dek.
Kolejnym krokiem do sklejenia tailwhipa jest wypchnięcie deku. Wypychać dek możemy przednią bądź tylnią nogą. Żeby przećwiczyć wypychanie deku, stajemy sobie w moim przypadku przednią nogą, ponieważ ja osobiście wolę wypychać z przedniej i tak też y, będę nagrywał ten tutorial, jakby no na przednią nogę. Stajemy sobie nogą na podeście, wypychamy dek i wskakujemy na niego nogami. Ja to pokazuję z jedną ręką, ponieważ w drugiej trzymam mój mikrofon, który jest telefonem, ale działa. Dobrym ćwiczeniem, żeby nauczyć się całego jakby ruchu tail whipa oraz no generalnie kręcenia, wskakiwania na dek jest coś takiego, że jedziemy sobie powoli, zdejmujemy przednią nogę z deku, tylnią wypychamy podest i jak on się obróci, wskakujemy na niego. Wygląda prosto i w sumie jak chwilę poćwiczycie, takie też jest, ale jest bardzo pomocne. I jedna ważna kwestia przy tym jest taka, że jak wypychacie podest, kamerzysta może zrobić zbliżenie lekkie, to patrzcie sobie na przednie kółko, cały czas jakby patrzycie na przednie kółko. I generalnie podczas tail whipa także tak robicie, że patrzycie cały czas sobie na przednie kółko, ponieważ to zniweluje wam to, żeby hulajnoga nie uciekała wam w ten sposób przed siebie, bo hulajnogę musicie mieć cały czas jakby przednie kółko powinno być mniej więcej w miejscu. Robicie coś w tym stylu. Coś w tym stylu właśnie, w ten sposób, żeby przednie kółko cały czas znajdowało się w jednym miejscu, ponieważ jak podczas tail whipa wypchniecie hulajnogę przed siebie, to skończycie tak.
Kolejną bardzo ważną rzeczą, o której mało osób mówi, jest to, że bardzo pomaga postawienie sobie nóg na podeście, tak żeby palce wystawały poza dek. Że nie stajemy sobie yy, tak, tylko wystawiamy palce jakby, żeby wystawały poza dek. I wtedy tail whipa nie wypychamy właśnie jakby za papier ścierny, bo wtedy dek ma jakby mniejszy pęd, tylko wypychamy go wtedy sobie typowo jakby za dek, w ten sposób. Tak jak mówię, mało osób o tym mówi, a bardzo dużo to zmienia. Jeszcze jeden taki istotny tip ode mnie. Bardzo dużo daje też, jak skupimy się na tym, żeby podest wypchnąć typowo za siebie, żeby go wykopnąć po prostu za siebie. Bo dużo osób właśnie robi ten, popełnia ten błąd, że przez to, że nie skupiają się na tym, żeby wypchnąć podest typowo za siebie, wypychają go przed siebie. I wychodzi to wtedy właśnie tak, jak pokazałem już wcześniej na nagraniu i pokażę to jeszcze raz. Ważną czynnością podczas robienia tail whipa jest też to, że musimy równocześnie
Podczas tail whipa e, musimy wypchnąć go nogą i wtedy e, musimy wyłożyć tą całą masę ciała i wylądować w tym.
podczas tail whipa ważne jest też to, że musimy równocześnie wyskoczyć oraz wypchnąć dek. Nie próbujcie robić tail whipa na jedną nogę. Próbujcie od razu lądować go na dwie nogi, ponieważ w taki sposób nie nauczycie się tego niefajnego nawyku właśnie lądowania na jedną nogę. To znaczy generalnie przy wyższym poziomie jest to użyteczne, żeby po prostu no, no nie zabić się robiąc, próbując trik, ale no tail whip nie jest taką sztuczką szczególnie na ziemi. A właśnie, bo nie powiedziałem wcześniej, generalnie tail whipa najlepiej zacząć się uczyć na początku na ziemi. No jeżeli ktoś ma psychę, no to jeżeli komuś jest łatwiej, no to może się uczyć przykładowo z banku mniejszego, większego. Jak ktoś jest na tyle odważny i ma już w miarę doświadczenie, to nawet z flyboxa. Aczkolwiek generalnie nie polecałbym, ponieważ no, na ziemi jest po prostu na początku najłatwiej. Bardzo dobrym ćwiczeniem, jakie mogę też wam przekazać, też mało kto o tym mówi, a nauczyłem osobiście już, że tak się pochwalę, nauczyłem już, nie wiem, z cztery, może pięć osób tail whipa, także no myślę, że już w miarę wiem, co mówię. I wielu osobom właśnie pomogło to ćwiczenie, a wygląda ono następująco.
Stajemy sobie obok podestu, stawiamy hulajnogę po stronie, w którą kręcimy tail whipa, nogą, która jest bliżej, inicjujemy ruch kręcenia i od razu po tym wyskakujemy i lądujemy na dek.
Jak nauczycie się już dobrze tail whipa, że tak powiem, no już do perfekcji, to możecie zacząć próbować go łączyć z innymi sztuczkami, takimi jak Whip bar lub kickless whip. Możecie także dodawać więcej whipów, nie wiem, dwa whipy, trzy whipy. No generalnie możecie sobie kombinować. Połączenie tych wszystkich wskazówek, które wam tutaj dałem, może wam znacznie pomóc w sklejeniu pierwszego whipa. Wiadomo, poradnik nie nauczy was w stu procentach, ponieważ sporo swojej pracy musicie sami w to poświęcić. Aczkolwiek mam nadzieję, że udało mi się tym pomóc. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.